Witam Państwa serdecznie na Zamku w Malborku. Przychodzę dzisiaj z informacją o drugim newralgicznym miejscu, które najlepiej zwiedzać jeszcze dużo przed godziną piętnastą w sezonie zimowym. A mianowicie, wchodząc na Zamek Wysoki, kiedy zobaczycie Państwo już witraż i kuchnię, wejdziecie na pierwszą kondygnację tymi właśnie schodami. Z tych schodów zwiedzicie wszystko, co znajduje się na pierwszej kondygnacji, czyli szybciutko powiem, w te drzwi Państwo wejdziecie, zobaczycie kapitularz, potem wejdziecie w ten krużganek, zobaczycie komnatki dostojników, potem przejdziecie przez dormitoria i tu na wprost tym korytarzem dostaniecie się Państwo do kościoła. W kościele znajdują się schody prowadzące na drugą kondygnację Zamku Wysokiego. O, czyli te górne okna.